Witam z tej strony Anna P. Tak. Dzisiaj hit, Red Hit Among Us i Dobra, tak. Among Us zmiany patch. Wersji beta trafił, a PC tak. Teraz nowa wersja patcha będzie wersją beta. Dzięki trafieniu wiadomości w mechaniki dzięki która gra za nic czego. Produkcja 2 lata temu. 5 minut, twórcy same zdecydowanie od całej siły. Trafienie Animal postary chyba Animal 2, albo 2 chyba Animal i kocha chyba pierwszy, tak się nie daje. Trudno obudził serca graczy. Nowa która to bez beta, która była uwagę, bo sprawa o najmniej. Nowe nowości w wersji beta czekają na nich podgłosy animowe głosowania w postach gry. Dzięki temu będzie udział, kto go głosował. Na pewno już będzie nie co skutna zabawy, czy od zamienić się zadań, w paskach niewidocznych. Na przyspieszenie sobie. Prosił baw, żadnych. Niestety twórcy nie zajęli się problem gry walki z cheatami, czyli samym, że problem będzie z cheatami. Jeszcze zagrać. Gdzie osoby w zabawę. Pasuje zabawę. A, przepraszam, dobra. Wielu graczy musiało głosować. Nie wrócą w Among Us mógł szybciej zażegnać formację się wielką.
Popularnością. Czyli popularnym Among Us jest popularny wielki hit, który będzie ten. I mamy po angielsku i mamy nowy telefon, czyli będzie iPhone 20. Tak, teraz będzie iPhone 20, ciekawe. Ciekawa jestem. To będziemy chyba robić, ale ciekawe. Ciekawe. Taka tylko muszę. Napisał gry online, czyli taka aktualizacja chyba. Tak? Aktualizacja już jest wspaniała. Beta, to już wiemy, to są beta chyba, to było chyba beta. Twórcy Among Us. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. Twórcy Among Us banują czytami, czyli czyty, czyli wyskakują. Potem chyba wyskakują i potem już ten, dobra, już licznych czytelów, aktorów wiadomości, nie wyższe państwo miożeń i graczy. To jest taki kolory. Tu kolory, tu kolory, kolory, tu kolory, takie szare, i normalne. To jest takie różne. Barwy jakieś inne. O. Aktorzy będzie różoplane, ale nie będą. On kochają tylko pierwszy dzień. Pierwszy dzień. Pierwszy będą. Zobaczmy. Zobaczmy, co twórcy zbanowali Among Us. Among Us, czyli twórcy zbanowani. Dla cheaterów, no. Wasze licie zapowiedziany Shock, czyli twórcy z tym tutaj. Rzucać gry osoby w cheaterów. To jest mapą nominacja powoda Among Us. Czyli są cheaterów, czyli mamy problem hacking. Chyba I can't do horrible hacking. Please stop. Gdy powiesz musy jest, zostałem zbanowany, proszę przestań i tam może pan. Ja nie gram cheaterów, już mi się nienawidzę. Lagi chyba, tak samo Ligi to też ma czarny, ale można dostępny ma za darmo, a można tylko płacić. To 67 9. Zobaczmy, co jest, czyli to jak to nowy siła, czyli fałsz. Koszulą, takie samo ten się nazywa. To Przepraszam, I'm sorry. <clears throat> Dobra, dlaczego Mixer naprawdę oczy oznacza sztuczny uśmiech? Sztuczny uśmiech. Dobra. Kilka miesięcy pisałem Mixer gdzie? Kilka w drugiej sercu co się stało? Mixer obudził mi się, zeznał po filmie. Oznacza to grzeszne. Dzisiaj film wcześniej lore, czyli to samo chodzi odejść ekipy, co chodzi do dwóch miesięcy zmieniło i głosy, że odchodzi priorytet X podobny, to jest nawiązanie do X też i trzeba naprawdę ostrzec, czy to fake, czy to prawda? Niedługo kasy czas myślałam. Nadal co będzie, a to dalej. Co będą pod tą ekipą? No właśnie, dobry nie będzie. Mamy zmienię tak. Aha. Mamy zmienię do mikserem. Nie ma problemu osoba moją. Myślę, że Day jest na... A, no tak. A, to dobrze. Mam w życiu warto moje trudy, które zawsze się warto się opłaca, nie zawsze się opłaca. Przepraszam. Tutaj bardzo warto. A, to ze mną myśl nie. Wiem, zawsze ja mam takiego coś, że albo za wysoko, albo mam takiego, okej. Teraz muszę, a takiego, albo takiego, dobra. Albo takiego coś. Albo spadnie zaraz. Okej, działa. Działa? Działa. O Jezu, spadnie! Hadzima, dobra. Tak, to jest lepiej, ten, okej. Tak. Rzeczy, które zapłatne, która opłatny się zawsze, kto po co, się opłaca się, że zawsze nie opłaca się warto. Okay? Tutaj ważniejsze mówiłem przyglądem śmiechu do kroku odejścia. On jeżdża do Warszawy, tak, on jeżdża do Warszawy z tym Yoshi, z tym Krzymkiem, tak się mówi, i boksem. Chyba trzeba za nim boksem, bo ja bardzo lubię boksa, bardzo, bardzo, bardzo chyba, ale bardzo lubię, ale nie lubię, tylko lubię. Ale kiedy nie chciał nagrywać, chciał ze spokoju. Wychodzi nawet w gości ważne komenty. Wyszedł sobie krzyknego. Mamy spirit do miksu, nie rozmawiam takiego ludzi. Nie ma tematu, zgrywa swoim.
Myślę, że Deli nie tak powiedział na skiny. Za dużo myśl humanistyczny i nagrywki wychodził, napisałem. A we wszystkim bijaniu on nie przychodził, nie uznałem, że to jest dość, że Lana nie będą go muszę, nie przestała go pitać. Zamknij się na jaskini, nie chciałem nagrywać ze mną, bo innych. Miksa był na ten świat niepodobny, użył tak palenie, ułożył kanał i on chciał. Nie ze złości bił ciałem, co? Ostatecznie ciałem, nie wolno zajebiście bawić przyklejony do twarzy śmiechem. Tak <clears throat> się wszystko dookoła zmian. Nominacji wysokiej pozycji awansowanie każdy ma wybór osobiście. Osobiście, okej, osobiście, okej. Mogę najpierw na stacie ukocić, był, ale nie było wrócić na to jest taki, jak dobrze, że no ten Team X też się nie połączy, też Team X nie ma. Sama wiadomość ją byla wśród ekipy. Uśmiecha się do kamery i zrobić wszystko, wziąć pieniądze. Nazywają się post z Mikołajem show nagrania. Statuą klasyk, wiesz głupi zawsze, szczęście nie jestem <clears throat> bezmózgiem. Nie wychodzi o mnie ekipa, w sercu na zawsze. Mam nadzieję, że wyślicie jakieś nowe koszulki, będą tropy. A, to nowe to tropy, podności chyba coś. I teraz tak. Bo nigdy nie była na mnie bezbezna, dziękuję za osobę. No tutaj ekipa. Najpierw MURCIX dziękuję. Wspiera mnie jak najpierw poczułam. Jest najgorzej. <clears throat> Na lekkich, na serców na Rzymie nie poznała cię ukochanie osoby jak ona. Pozdro, Ruda. <laughs> Już przypominam o końcu ekipy, to doważy się dużo. Nie czasu na ten Stosunkowo rzadkokolwiek, przepraszam, bo źle czytałam chyba, nie pamiętam jaki. Dowiedzcie się, co powiedziałam, Mikołaj przyszedł nas do drogi zmienić życie. O, no tak. Czyli na rany powalił czynniki, czemu poszedłem, jest już prawda, czy mi smuć, coś w fizie i to będę ma sobie, kiedy oglądają dranie. Aha! Aha, dobra, czyli dzisiaj Among Us? Among Us. Among Us! Among Us! Właśnie, co hejtery tak oszustą? Sabotaże ma problem Among Us zabawę, a Among Us to było, czyli Among Us na przed roku, zapominałem powrócę 2 lata temu. I ten po descent przepraszam, bo zapisałam chyba da założenie tym dziwnego, co Andrew Stock, czyli lepszy gracz całego świata, popularny sprawi, że był o problemy o czogaby, nie wiem, choćba, żeby, kurde, że czytałam, że słowa nie czytałam, przepraszam. I <clears throat> dobra. Postaci oszustów tych Among Us, tak, dobrze mówię, Among Us, ostatnio w życiu coraz więcej, jak dalej, ABC Gamer, czyli tak, sytuacja robi się na gorszym sensie, czyli ten Witera, który Among Us przyjęła się i tylko jest oszusty za cheaterem i ja to widziałam na ten, ja to widziałam i to widziałam chyba było, chyba na TikToku była i ta wleci chyba, ale nie pamiętam. Pierwszy sprawa w bracie w kroku. Pierwszy nadzorem kont, ani bywała koncert nie pozwolić się animację i tu prawa zmiana czytów, że macie czuchy, tak. I tu chyba napisał, chyba tłumacz. Czy ten, tak, ja hakowałam i usunęłam późno. Tak, ja go hakowałam i napisałam. Tak, ja to hakowałam i pewnie długo. O mój Boże! O mój Boże! Co to było za dzień? Dobra, teraz będą chyba oficjalny, to były inne tak dużo Indie, takie jak mrówki, jak mrówki, jak mrówki, dobra.
iPhone 20 Apple Pro oficjalnie, bo jeszcze iPad nie było. Kosztuje chyba dzisiejszą, o Jezus Maria, iPhone'a drugie to oficjalne jest. Dodzielam relacja z smokami, okej, alfa, okej. Oczywiście ma charakter wirtualny. A to wirtualny! Bez mózgu. Tak. Zostawiamy pieniądze smartfona, czyli nie można ani kupować, ani nie mogę dodawać na przykład, jak to się nazywa? Bez, ani nie dotykać, nie dotykać chyba, nie wolno dotykać w tym, nie mogę pakować ani kabel, ani sznurówki, ani ten mini, ekran miesiąców. To, czyli on opowiada o jak dam w nocy i ta wszystkie modele mają ekrany ND, XL. Czyli to tak jak HD, czyli takie zdjęcie, żeby te leki wirtualne chyba to podobne. Stąd, stąd. I całość ekranu samogłośnych K, czyli to podobne do jedynki, jedenastki. Mini będzie chyba mniejsze, nie czego G, 5K. A potem ekrany są płaskie płytki. A płaska. Mam tylko Samsunga, no lepiej chyba mam Samsunga. Budowanie iPhone związane z tym, co samanowione oraz serii piątki i serii 5. Czyli takie on wygląda jak płaska, jak tyle coś powiedział. I teraz tak, iPhone Mini różny kolor niebieski, zielony, biały i czarny. Ale nie wiedziałem, że to w kolorach. iPhone jest tym samym kolorem niebieski, żółty, srebrny. Okej. Tutaj niebezpieczne budujecie skalny face, a to jest ten szkło, czyli musimy szkło, okej. Pracy, okej. Wiem. A smartfon, a smartfon to jest ten. Opowiada o tym smartfonie. To były jedenastki i dziesiątki, było X, X i jedenastki, okej. Jedenastki chyba było, ale bardzo było ten tyle i opowiada o tym iPhone 11, chyba. I Opowiadał o tym iPhone11 i tyle i tam chyba to sobie na żywo oglądać. I dlatego mam YouTube'a, i teraz nowa generacja iPhone. IG, czyli nowoczesne i iPhone 12 to jest Apple, czyli współpraca Apple. Zbudowany i to obecnie będzie iPhone, czyli na gracza, czyli będzie świetny telefon na gracie, pełny grafiki, włożony cross. Nie wiedziałem. To wygląda jak PlayStation 5, a to nie taki model 3. Trzy takie aparaty, dwa aparaty, dwa, albo trzy, a to dwa aparaty. Miałem jedną osobę na modele, okej. Aparat wygląda jak PlayStation ten. To wygląda jak kram, ale kramy puszczam takie coś chyba. Tutaj trzy chyba, coś światła, coś na ręki i konsol. To wygląda jak jakiś Matrixie? Coś tak jak obraz. Jaki demonowy pracowali szybciej. Moment ostrego. Nocy, to nocy, okej. Kolory modele. On zobaczy praw. Modele. I została chyba modele i magnes, tak. I brakowało usuwaniem telefonów złożył się w postaci chipu? Chip? Chip? Chip RS? Chip, który jest w formacie celu. Aj, tuj. Tak, to było tuj, ale nie mamy te magiczne konsolów. A! Tutaj cena 9, 5, to jest tak masakra. I usuną pakowanie słuchawki. Pilnie to wasze lotnisko, czyli nie ma takiego USB do połączenia ładowania, albo wyprzedaż będzie październik 16 października, na sprzedaż 13 października. 6 będzie listopada i 13 listopada. Czyli 23 października i premiera będzie chyba 23, a to listopada. O, to samo 19 listopada, który jest PS5 i Cyberpunk, który tyle. Dzisiaj będzie Akira, ale nie będę, bo strefa, bo mam. Ale dzisiaj może zobaczyć. I to jest taka Akira, czyli taka Taka w tej połowie oglądałam i ta dziewczyna amnezja, czyli ta, ona ma amnezja, czyli amnezja i tam amnezja chyba opowiada o tym amnezję, że to jest, się. No, ładuje się, spokojnie, ładuje się. Ja muszę sam usunę chyba raz, dwa, trzy, to już było. I muszę usunąć niestety. Cyk, cyk i cyk. Dobra, to ładuje się. I'm okay, boy. I'm okay. No dobra. Usunąć. Ej. Tutaj, dobra, może kamera, film związany, ja jestem filmem. I tak, to jest głos internetu. W tym style chyba moda, tak się wydaje, jako billboard kampania, czyli oczy, inspiracje, to takie wielkie oczy było. Weekend w Armii, czyli dzisiejszego się będzie chyba zagrać. Spektaklu 2, czyli części druga, później ten wywody $47. Billboard chyba Kalifornia, albo i Florida, tak się wydaje. I jaki będzie drugi będzie sequel, czyli nie będę ani może w roku, albo spektaklu. To jak Disneyową te oczy takie przypominają takie spektaklu, że to jest taki Disney, chyba funny, Disney Bourbona chyba i porzucony chyba, nie wiem, tak się wydaje, urzucony i przeniesiony do innej, taki Big Eyes, czyli trenowany i tak już to są i chcą, Alita Army chce jakiś koncert City, czyli nie będzie, a nie będzie chyba od chyba stąd i od chyba będzie Reset Angel, czyli będzie chyba, ale czekaj, muszę cyberpunkowy. Nie, co jest? Co jest? Co jest? Halo? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Nie mogę. Trzeba czekać niestety. Raz, dwa, trzy, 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 trzy.
Nie, zaraz komputer mi zwalił. Na sekundę. Dobra. <clears throat> Już jestem. I będzie chyba spektakl, będzie chyba i on powiedzieli, on plan będzie, spektakl będzie. Look at Akira, Angel, czyli ten nie będę ani gorzej, ani nigdy i będą chyba. Na 100% będzie spektakl, będzie chyba spektakl. Plan filmu, tak, plan będzie chyba wersja pierwszy, że będzie Tanu Dai, czyli podobny do Tanu Dai, ale będzie chyba podobny do Tanu Die and the Tanu Dai Tune, czyli odwrócił go filmu, ale nie wiem, co się stało. I zamknięcie film, niestety masakra w tym, że Amonek będzie w tym 30, ale nie będzie planować, niestety, stąd. I niestety chyba, bo to było spektaklu i spektakl będzie chyba i będą chyba, Akira będzie drugi, tak się wydaje, że będą. Spektakl będzie drugi i będą, nie wiem, tak się wydaje. I już nie będę ani tyle. No tyle. Dobra. Już 15 jest godzina, albo już idę. Oglądać coś. Proszę tylko tyle. No i dziękuję bardzo. Do zobaczenia, elo.